Dojechaliśmy do kempingu. Jesteśmy na Węgrzech aktualnie. Powoli się przygotowujemy do śniadania, a po śniadaniu ruszamy do Chorwacji. Bagażnik zapełniony na maksa pod sufit. Zatrzymujemy się. Mamy taką małą awarię. Hamulce się zagrzały. Mamy parcelę. Patrzcie, co się dzieje. Rozkładamy namioty. Witam na naszym kanale. Dziś mamy sobotę. Jesteśmy na myjni. Co? Myjemy auto, tankujemy i ruszamy. Dziś kierunek Chorwacja. Jeszcze musimy zabrać po drodze trzy osoby, bo jedziemy w szóstkę. Także zobaczymy, jak kamper da radę przy pełnym obciążeniu, czyli będzie sześć osób, pełny bagażnik. Zobaczymy, jak minie nam droga. Zatrzymaliśmy się na stacji, tankujemy w Czechach. Diesel trzydzieści dziewięć bodajże. Tankujemy i jedziemy dalej. Tak, trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt, jak widać. Robimy sobie tu krótką przerwę na stacji. No i co, ciśniemy dalej. Dojechaliśmy do kempingu. Jesteśmy na Węgrzech aktualnie. W drodze na Chorwację. Zatrzymujemy się tu na jedną noc. Bardzo ciekawy kemping. Zold Zona Camping. O ile dobrze to przeczytałem, to tak się nazywa. Tak stoimy na tym kempingu. Ustawiliśmy się, reszta zaraz się dostawi. Jeszcze namioty będą rozłożone. Świetne sanitariaty. Tuż naprzeciwko mamy budynek z bufetem, z takim małym sklepikiem z podstawowymi produktami i można nabyć produkty lokalne również w tym sklepiku. Wchodzimy do drugiego budynku, przechodząc na drugą stronę. I tu mamy bufet. Tu mamy sklep. No, takie podstawowe produkty. Oprócz tego koło jeszcze jakieś wędliny można zakupić, lokalne miody. No i oczywiście wina. Wina również mają. Na grilla jakby zabrakło węgla drzewnego też. I tu mamy recepcję.
Kurde, muszę iść. To idę.
Okay.
To najpierw...
Chłopaki, de- chłopaki degustują wino i załatwiają tu sprawy.
Miodzio, miodzio. Miał przy... Dobra.
Sprawy, sprawy tutaj organizacyjne.
Przytrzymaj mi, idzie po dół.
Tak. Są jeszcze lody do kupienia. Wracam z recepcji. Przejdę zaraz na nasz kemping. Otwieramy furtkę kodem i tu wjeżdżamy jakby tym głównym wjazdem. I tak wygląda kemping, na którym jesteśmy. Zold Zona. Mamy tu mapę tego kempingu, plan. Nie jest to duży kemping, niewielkich rozmiarów, ale bardzo fajnie zorganizowany, nowoczesny moim zdaniem. Świetnie położony, tuż przy granicy z Chorwacją, także w drodze na Chorwację można się tu zatrzymać. Są takie parcele. My korzystamy z takiej dość dużej, z tego względu, że jest nas kilka. Tak, a tu mamy budynek, kuchnię, sanitariaty. Kamila właśnie nalała wody i idziemy robić kawę. Wejdę, pokażę Wam jeszcze budynek z sanitariatami z kuchnią. Tu jest też recepcja. E, tu mamy, tu mamy kuchnię, z której możemy korzystać w takim ciekawym stylu. Mamy czajnik, mikrofalówka, takie podstawowe rzeczy, ale fajny kąt taki, żeby usiąść, zjeść śniadanie w razie niepogody. O, mamy również taki kącik do posiedzenia. Właśnie Kamila tu odpoczywa z takimi radyjkami stylowymi.
Kamyczki.
Takie kamyczki dla ozdoby. No i tu mamy pralnię. W tym miejscu sanitariaty dla dziewczyn i sanitariaty dla chłopaków. Dla chłopaków może Wam pokażę. Zapalę tu światełko. Woda ciepła.
Ale
Toalety bardzo czyste. Kabiny prysznicowe wyglądają tak, także sporej wielkości, czyste. Bardzo wygląda to dobrze, nowocześnie. No, myślę, że niczego tu nie brakuje. Tak wyglądają parcele. pięć, sześć, siedem ponumerowane. No tu już pewnie ciężko wjechać. Myślę, że no tu ciężko byłoby wjechać. Natomiast można się ustawiać namiotami. Jest tu jakieś oświetlenie. Mamy tu również dostęp do prądu. Są skrzynki z prądem. Także tam jeszcze też wyżej można się ustawiać. A z góry ten kemping wygląda tak.
Także taki klimat dosyć ciekawy. Kameralnie można się zatrzymać. Bardzo tu cicho, bardzo spokojnie. A nasza parcela wygląda tak, dość duża. I jeszcze tu rozłożymy namioty, także tak wygląda nasza parcela. Witajcie w niedzielę. Powoli się przygotowujemy do śniadania, a po śniadaniu ruszamy do Chorwacji. Bagażnik zapełniony na maksa pod sufit.
I ona rano Rafała wysyłała.
Tylko przypominam, że jedziemy w sześć osób, także tych bagaży trochę jest, ale dajemy radę. Część przełożyliśmy do drugiego kampera, także no cóż, pakujemy się, zamykamy i ruszamy.
Na... A jednak jest segregacja, wam chciałam powiedzieć.
Pierwszy przystanek, stajemy w drodze na Chorwację przy takiej śmiesznej budce telefonicznej. Właśnie tu T-Mobile, kolega dzwoni, Marek dzwoni. I co, zaraz ruszamy dalej. Zatrzymujemy się, mamy taką małą awarię, hamulce się zagrzały. No i niestety musimy poczekać z godzinkę, aż się ochłodzą. Czekamy, nie tylko nam, tu przed nami stoi kamper, również ta sama sytuacja. No i Marek z ekipą też. Hamulce przegrzane, także czekamy.
Że on kupi y, taką Hemingwaya.
Czekamy tuż przy wjeździe na autostradę. Jesteśmy przed kempingiem Polari. Wchodzimy na recepcję, załatwiamy całą papierologię i wjeżdżamy. Mamy parcelę, patrzcie, co się dzieje, rozkładamy namioty. Masakra jakaś. Ulewa, deszcz leje.
Składali.
Tragedia Armagedon.
Grzmi!
Grzmi jeszcze, no ale cóż, no piwko, no, no jakoś trzeba tutaj, kurczę, zacząć tą Chorwację.